Okazało się, że twarz mam niewyjściową, ale jednak przed kamerą jak, jakoś to wygląda, więc zostałem zaangażowany, żeby tutaj sobie porozmawiać z kolegą Romanem. Dobrze zapamiętałem, Roman.
Tak, tak.
Kolega Roman, ja jestem kolega Mariusz, restauracja w Porcie.
Tak jest.
Dzisiaj dostaliście wyróżnienia.
Tak, działamy, yy, zajęliśmy pierwsze miejsce. Startując pierwszy raz w plebiscycie, działamy,
Ale to chyba was to nie dziwi.
no powiem nieskromnie raczej, <laughs> bardzo zaskoczeni nie jesteśmy.
<laughs> No właśnie.
Działamy od czternastu miesięcy w Władysławowie. Restauracja jest położona w pięknym miejscu, chyba najładniejszym w Władysławowie, bo na terenie portu, przy, przy samym basenie portowym.
A jaka kuchnia u was obowiązuje?
W przeważającej części ryby,
Czyli standardowo, nie odbiegacie od tego.
tak, ale jeżeli ktoś nie jest entuzjastą ryb, zawsze u nas znajdzie coś innego.
A co znajdę u was, jak nie jestem entuzjastą ryb?
Znajdziesz tak,
Przyjeżdżę do ciebie i chcesz mi coś polecić, a nie rybę.
znajdziesz u nas tak, stek z polędwicy woł sezonowanej, mamy wieprzowinę, szaszłyki tradycyjnego schabowego w rozmiarze X X L
O, dobra, jadę. Smażonego na, na smalcu.
na smalcu, tak jak, tak jak powinno się robić.
No mam nadzieję.
Mamy kurczaka faszerowanego, mamy małą kartę dla dzieci, dedykowaną dla nich.
Czyli każdy znajdzie coś dla siebie.
Tak, nie do przesady, karta nie jest przesadnie duża, ale i nie malutka.
No bo nie powinna być przesadnie duża. Jak jest za duża, to trzeba się zastanowić nad tą restauracją.
Nie powinna być, ale jest w miarę, jest na tyle duża, żeby zmieścić propozycję dla każdego.
Kochani, to jak chcecie zjeść rybkę, to zapraszamy was do restauracji w Porcie we Władysławowie, a ja jadę na steka.
Zapraszamy.
No to jedziemy.
Dziękuję Ci bardzo.